Kominek już jest, przyszedł. Stamtąd go musiałem przetachać. Poprosiłem dzisiaj kolegę i ten wziął mi, wstawił mi manitko tutaj. Przyjechał Manitou i od strony mu uprzątnąłem cegły trochę i podjechał tutaj i wstawił mi tutaj. Go troszeczkę przeciągnąłem. Kablem takim miałem kabel. Troszeczkę go przeciągnąłem na palecie, ale docelowo on musi wylądować tam, nie? Trzeba będzie jeszcze dokupić rury do tego i elegancko będzie sobie tam stał. No. Tutaj już jest wymierzone pod bufor. Tu gdzie te kółko, to będzie bufor stał. Wymierzyli mi chłopaki, mówi, że tutaj będzie najlepiej, bo w sumie ja nie potrzebuję tu dużego wejścia, a tu będzie takie więcej miejsca, będzie w sumie na cokolwiek, jakąś spiżarnię sobie tutaj żona zrobi, czy cokolwiek, nie, takie będzie elegancko. Jeszcze płytki muszę założyć, ale się założę, no spokojnie. No. I tam przez ścianę będzie przebicie, będą się przebijać, będą podłączać ten kominek z płaszczem wodnym. Tutaj będą się przebijać na drugą stronę z przewodami, cała maszynownia, żeby tutaj podłączyć się pod tą listwę zasilającą. Tu tylko muszę te zawory z tymi śrubunkami przenieść na tą stronę, a te odpowietrzniki muszę na drugą stronę przerzucić, nie? Bo tutaj będzie, no to gdzieś mniej więcej będzie przebicie w tą stronę, nie? Kolanko i przebicie w drugą stronę i elegancko. Także tak to będzie wyglądać mniej więcej. No, ale kominek kawał bydlaka. Czysto ogólnie spodziewałem się, że będzie większy. Znaczy i tak nie jest mały wcale. Się zastanawiam, czy go po prostu nie wyżej podnieść troszeczkę, czy tak jak teraz by było, po prostu bardzo dobrze by było dokładanie, nie? No, także spoko. No i tak ma tutaj 10 kW ma mocy płaszcz wodny, a szyba 6 kW, łączna moc 16 kW. W sumie także to będzie tak grzać, że w chałupie to będzie jak w ulu dosłownie, nie? No, ale to będzie wszystko oddawać w bufor, rozpali się tylko trochę. To ciepło się rozprowadzi po całym pomieszczeniu, tam po korytarzu praktycznie, bo on tak fajnie w sumie centralnie jest umieszczony, można powiedzieć, także będzie spokojnie. Nie będzie tak źle. Także klimacik będzie zarąbisty. Fajna, podoba mi się. Szybka, elegancka. Tu się będzie palić. O. Fajnie jest skonstruowany, bo tu ma ten taki czyścik. Można to zdejmować, oczyścić go w środku tam jak potrzeba. Także spoko.
Będzie git. No a tu kominek jest zamontowany. Już jest podłączony. Ładnie. Także, o kurwa, jakiś stary przykrycie. No, także tu jest podłączony już. Resztę rzeczy oni będą podpinać. Powrót tutaj będą oni podłączać, zasilanie będą oni podłączać. Tutaj właśnie jest ta stalowa rura, co idzie przez ścianę. Ładnie zrobione. No. Także tak. Maszynownia gotowa, zrobiona. Lampeczka zrobiona. Światło założone, żarówkę trzeba wkręcić. Tam jest wentylacja zrobiona. Tu gniazdeczka pomontowałem. Jeszcze tak prześwituję gdzieniegdzie, bo jest ten... Nie wyschła jeszcze farba gdzieniegdzie. U góry tutaj wyschła, bo tu puściłem nagrzewnicę, to troszeczkę poschło, nie? Ten kabelek tak sobie wisi, bo będzie do całej tej ich maszynowni, co oni będą robić. Będą sobie tam puszczać kabel do góry, tam puszczać normalnie po tynku i to nad oknem. I tutaj chyba będzie zamontowana cała ta centralka gdzieś tu na ścianie. O, tutaj filtry pomontowane. Tam kominek. Do kominka dopuszczanie wody podłączyłem. Tam oczywiście za ścianą już ze stalowej rury jest, bo tam będzie gorąco, żeby plastik nie pękł. No i też gniazdko. Także pomalowane ładnie. Wysprzątane. Tam jest dziura, także tam tak brudno jest. Także zrobione. Plan wykonany, może nie w całości, ale można powiedzieć, że już jest tak mniej więcej.
A few moments later.
Ładnie podłączone. Powiem wam szczerze, że kurde, szyba już mi się zapaskudziła, ale to dlatego, że po prostu drzewo jest trochę widocznie mniej wilgotne i troszeczkę wilgotnawa jest i dlatego tak się może dziać, nie? Ale tak ogólnie to jest spoko, nie? Ale to nie ma problemu, to się kiedyś kupi taką specjalną tą i się wyczyści, nie? Są specjalne siuwaksy do tego, nie? Pan Marcin już skończył tutaj robotę. Wszystko poogarniał. Teraz wam pokażę kotłownię. Powiem wam szczerze, że kurde, gość ma łeb jak sklep dosłownie, nie?
Naprawdę sztos, nie? <laughs> Ja tu bym się kurwa nie połapał w tym w ogóle, nie? Ale porobione to jest naprawdę konkretnie, a to jest ten zbiornik właśnie, nie? On ma 550 litrów. Także sporo. No, także dużo to folii będę musiał zerwać z niego, ale to już później może. Jeszcze się będzie coś robić, to wiadomo, nie? 550 litrów, także pół tony stoi w tym miejscu, ponad, nie? Można powiedzieć, bo on sam w sobie to też jest trochę waży, nie? No, są zegary. Tutaj pokazuję temperatury, jakie są na tym, na buforze. No, mogę tam zwiększyć oczywiście, nie? No. I tutaj ładnie porobione. Tu mam taki tablecik ładny. Wszystko mi pokazuje, jaka jest temperatura na piecu. Naprawdę powiem wam szczerze, że to jest tak zrobione wszystko intuicyjnie, że no sztos, powiem wam szczerze, mi to się podoba, nie? O, tu jest temperatura na kominku, nie? No, także naprawdę chłopaki, ten Marcin się postarał. Wszystko mi to tak poogarniał, że naprawdę jestem zadowolony z tego, nie? No, to wszystko mogę sobie ustawiać, tu zawory, ja tu już nic nie będę grzebał. Oni też mogą zdalnie sterować, bo ogólnie jest internet tutaj podłączony pod to, nie? Także ja też mam aplikację do tego. Mogę sobie po prostu wszystkim ustawiać. Także ten, z danego, z jakiejkolwiek miejsca na ziemi mogę sobie, czy z Niemiec, jak będę widział, że będą mrozy czy coś, to mogę sobie po prostu to załączyć i tu po prostu będzie działać, nie? Także no, tak to wygląda, nie? Mniej więcej. Także tu wszystko ładnie porozprowadzane. To jest wszystko zrobione w miedzi. Tu nie ma żadnych innych rurek, tylko wszystko jest zrobione w miedzi. Ten kabel kazałem mu nie rzucać go na ścianę. Powiedziałem, żeby go zostawił. Ja sobie go później po prostu zrobię. Ładnie połączę, wszystkie te dziury poszpachluję, to wszystko poogarniam. Także tu jest podłączenie, o, do ciepłej wody już puszczone ładnie. Tam później się tylko zaworek odkręci. Wytłumaczył mi mniej więcej co i jak. Także spoko. No. No podobuje mi się to, podobuje mi się to. Można załadować bufor do 90 stopni nawet, można powiedzieć, nie? 90 stopni mogę na niego wrzucić, nie? Także tak to wygląda. Kominek też spoko podłączony. Trochę drzewa przywiozłem, właśnie mówię, na pale. Tu jakieś czujniki, tu jakieś, kurde, różne dziwne rzeczy. Ja się na tym nie znam. W każdym razie to jest jakoś tam zrobione. Naprawdę to zrobili. O, teraz fajnie widać, nie? Się pali w tym. Trochę ta szyba przyczerniała, bo po prostu bo mówię, drzewo jest troszeczkę wilgotnawe, nie? A musi być dobrze wysezonowane, nie? Tu jeszcze mam zamontowane, no tu właśnie podłączył tą listwę podłogową całą sobie.
Także o tak, wszystko podłączone. Ładnie. No, dotykam. Także tak to wygląda. Fajnie, wszystko porobione. Naprawdę sztos, mają pojęcie chłopaki. Super. Pali się jak nie wiem w tym kominku. Elegancko. O to mi chodziło. Wygodny bardzo ten kominek jest, bo to spoko można wkładać, można zarzucić i może się palić, a palić, nie? Tu mogę oczywiście przymknąć. O. I wtedy o, ładnie, elegancko się mniej pali. Ale niech idzie na cały zychel, niech ładuje ten bufor. Tu jeszcze o taki pilocik mam, że po prostu w domu sobie będę mógł zmieniać temperaturę. Tu będziemy mierzył temperaturę, wilgotność i takie różne rzeczy, nie? Mogę sobie to zwiększać, zmniejszać, nie? Różne takie rzeczy, nie? I jeszcze czujnik dostałem od niego na zewnątrz, żeby mi mierzył temperaturę na zewnątrz, na dworzu. I on, o tutaj właśnie to jest to. I to jest na baterię. I to sobie tam tylko na ścianie gdzieś trzeba zamontować i tyle, nie? No. Także tak. Super sprawa. Elegancko.
The next day.
Siema. U mnie na dworze mroźno. Czy ogólnie to jest tam chyba 2 stopnie, nie? No, ale cały tydzień było po 7, po 6 stopni, ziemia skuta lodem. Kurde, mówię, będę robił porządki na zewnątrz na działce, folię kubełkowo założę, a tu klops, nidy rydy założyć. Wszystko jest ten, także koparki w ogóle nawet nie wzywam, daję sobie spokój z tym i po prostu działam w środku, nie? Na tygodniu trochę jeździłem po Płocku, po hurtowniach i wziąłem się za kominek. Obudowywuję kominek to płyto, nie? Wstępnie już tam została płyta przyklejona. Wiem, że jest tak w ciapki i nierówno jest pocięta, ale powiem wam szczerze, że nie szło inaczej. Ja w ogóle błąd zrobiłem na samym początku, że po prostu zanim kominek ustawiłem, to po prostu powinienem tą płytę wcześniej przykleić. By było wtedy dużo lepiej. No ale dobra, dobrze jest, ten klej też jest odporny na temperaturę, bo to jest specjalny klej firmy Warmsen. To jest taki właśnie do takich płyt specjalnych właśnie klejony. Powiem wam, że gruntowałem całą ścianę. Najpierw klej zaciągałem, później wszystko na grzebień kładłem ładnie, nie? Także powiem wam, że tutaj szczelnie jest, jak nie wiem. No i teraz będę tutaj boczki doklejał ładnie do kominka. I z drugiej strony, no i tutaj czoło z przodu będę musiał wyciąć na otwór. Tam u góry będzie taka półka specjalna, bo musi być taka przepona zrobiona w środku. W kominkach się zazwyczaj to robi, dlatego że tu panuje dość duża, wysoka temperatura. I musi być taka przepona o zmiennej temperaturze, nie? I musi po prostu te powietrze będzie na dole wychodzić. Musi być coś takiego zrobionego, nie? To zawsze tak jest robione, nie?
No, także tak to będzie wyglądać. Musiałem niestety w ciapki, bo rurki przeszkadzały. Ciężko było włożyć. Także takie puzzle, ale ogólnie szczelnie to poukładałem, także jest dobrze, nie? Można powiedzieć, bardzo dobrze, nie? To taka płyta Warmsen. Jeszcze trochę pewnie mi zostanie, to trzeba będzie oddać. I tak się działa powoli. Działa się, działa się. Także tak. No, zabuduję dzisiaj to. Tak jak mówiłem, z boku tutaj będzie taka ładna wnęka. Właśnie tutaj myślę sobie właśnie ułożyć tak drzewo ładnie do samej góry w pionie, to będzie fajnie wyglądać, nie? O, także taki wymysł mój trochę. Zobaczymy. Albo może jakieś oświetlenie się z tamtej strony da LED. Tylko kurwa tam żadnego kabla mam, może od strony kotłowni trzeba było jakoś tam przejść. No zobaczymy, coś się wymyśli, nie? Jakoś tam się pomyśli, coś się zrobi, nie? Może gdzieś tam. Zobaczymy, nie? Ale w każdym razie tak to wygląda. Fajnie. Już powoli idzie. Także wziąłem się za kominek. Wczoraj cały dzień się pierdzieliłem z tymi płytami. Dzisiaj będę boki doklejał i front cały robił, także dzisiaj zrobię to. I będzie zrobione, można powiedzieć, już na gotowca. Na gotowca. No, także działamy. Do przodu. No i oczywiście, jak to się mówi, zawsze jak to Robercik robi, zawsze muszą być jakieś schody.
Przy własnym podaniu szybko wygrywając. Aktualnie jest 4-1. W szóstym gemie będzie serwować Jelena Rybakina, która dzisiaj popełnia mnóstwo błędów.
Bo jest problem taki, że
No 23 minuty
musiałem przestać już palić w kominku, bo normalnie da się tu wytrzymać, nie? Chodzi o to, że ja tutaj wkrętarki nie wsadzę, nie? I nie przykręcę, nie? I muszę zrobić to w taki sposób, że skręciłem już sobie to ścianę całą po prostu na miejscu, skleiłem klejem wszystko na bieżąco i teraz odkurzę tylko tu ładnie, wysmaruję ładnie klejem i dostawię, dokleję i od środka po prostu na kołki już złapię profil tak jak tutaj złapię, o w tym stylu, coś w tym stylu, tak jak tutaj złapię jeden, tam drugi, nie? I tak na bieżąco, nie? Po prostu z tej strony kołkami, nie? Bo się nie da inaczej, nie? No, a tam będzie okienko rewizyjne, nie? Oczywiście to wszystko ładnie płytkami zabuduję. Tak sobie to wymyśliłem. Uważam, że to będzie bardzo solidnie stało, bo to solidne jest. I tutaj będzie takie okienko rewizyjne. I po prostu tą płytę sobie, już mam co wycięto, co mi została ten kawałek ze środka. Po prostu obrobię ładnie płytko, ładnie jak płytki przykleję, to co zrobię tutaj ładnie wytnę. A później ładnie płytkę dotnę identycznie na, znaczy to dociętą płytkę po prostu wstawię, jakieś magnesy dolepię, tutaj jeszcze jedno chyba, tutaj jeszcze jeden profil dokręcę z drugiej strony, żeby na magnesy to złapać i po prostu delikatne szczelinki tylko będzie widać, a tak to nie będzie się praktycznie rzucało w oczy, bo muszę tu mieć rewizję, żeby po prostu, no nawet kurde, do tych czujników jakby coś nawaliło z tych czujników czy cokolwiek, no to warto by było, żeby to wymienić, tak? Tutaj, nie? Bo z rurkami to się nic nie stanie, nie? Ale czujniki warto by było po prostu, wiesz, mieć dostęp do tych czujników, nie? No i tym bardziej, że tam jest zasuwa, nie?
No i myślałem, jak to zasuwę zrobić, nie? Bo myślałem, żeby po prostu taki pręcik przeciągnąć tutaj do końca i tu, i tutaj zrobić przekręcanie, nie? Ale zobaczymy, ja jeszcze pomyślę, może tak się faktycznie zrobi, a jak nie, to po prostu może tak zrobię, zobaczymy, nie? Jakiś pręcik na trytytki się złapie i po prostu tutaj taki haczyk tu, żeby przekręcać, nie? Pomyślę jeszcze, jak to zrobić, nie? Albo po prostu będzie się otwierać i będzie się po prostu wkładać tam rękę i będzie się po prostu przekręcać. Zobaczymy, nie? Jak to będzie działało, nie? Pomyśli się. No warto by było tutaj z tej strony zrobić. Może tak zrobimy. I ja dopiero kończę robotę. Musiałem to skończyć. Ważne, że zrobione.